Murzyn jebie, król paczy. <laughs> Teraz ja cię kurwo ponagrywam.
Spierdalaj.
Spierdalaj. Maszyna się kręci, a murzyn jebie, król paczy. A tu drugi murzyn. Tu drugi murzyn, kurwa.
Kurwa, znowu Murzyn, kurwa.
Drugi murzyn idzie zapierdalać do wózka, kurwa.
Mudzinie ty.
Idzie się odlać. Ciul. Murzyn.
Dobrze nie pokazał, kurwa, bo bym, kurwa, oczy mu znowu bym się zajebałem.
Nie kameruj mnie, pedale!
Ja jeszcze zbliżenie zrobię, ty ciućmo. Patrz, on wyjebał tam w tą szafę, ten kurwa wózki. To za ciul. To jest nasza ambition, kurwa.
Pierdalaj. Nasze kurwa future.
Zapierdala ładnie. Tu rura idzie tam, o i tam się odwija, kurwa. Normalnie, kurwa, jestem tak zadowolony z tej pracy, że <laughs> Piotrek też jest tak zadowolony, że chuj go strzeli zaraz.
Rozjebie mnie tutaj.
A tu na tym komputerze oglądamy pornole. Tu mamy pornole, oglądamy sobie. Wszystko jest, kurwa, leker.
Pierdolę, kurwa, siedział jakiś silnik.
Jebaj, murzyn, jebaj.
Ani kurwa pieniędzy nie ma.